Dzień dobry, moi drodzy seniorzy, Wypiński Marian, oczywiście razem z rodzinką. Chciałbym Wam dzisiaj pokazać dwie techniki hartowania się. Pierwsza technika, zaraz będziecie mieli okazję zobaczyć. Spadł świeży śnieg, więc chciałbym to wykorzystać i przebiec się na boso. Już jestem przygotowany. Oczywiście mała Łucja nie będzie ze mną biegać. Przez około minutę będę latał sobie na dworze. Szkoda, że jest tego tak mało, ale wykorzystujmy to, co mamy. Więc krótka rozgrzewka i na dwór. Tak jest! Jest to całkowicie przyjemne uczucie. Moi kochani, przede wszystkim ten śnieg pozwoli nam pobudzić krążenie i nas troszeczkę zahartuje.
Wszyscy to wszyscy.
Iha! Żeby nie było, drugi dzień świąt. Obiecywałem, będzie śnieg, jest śnieg. Pada. Pada nam świeży śnieżek. Pamiętajcie, aby przygotować ciepłe skarpety i ręcznik. Okej.
Przepraszam, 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 przepraszam.
Ja już minutę sobie pobiegałem. Ależ piękne uczucie. Piękne uczucie. A, piękne uczucie, naprawdę. Czuję ciepełko. <clears throat> Bardzo ważne, aby jeśli ktoś ma wełniane skarpety, jeśli ktoś ma, ubrać sobie po takim biegu. I przypominam, świeży śnieg, świeży puszek. Tylko on pozwoli nam biec całkowicie bezpiecznie, nie?
I mieć z tego przyjemność po prostu.
I mieć z tego przyjemność, tak jest, po świeżym śniegu. Chociaż tego śniegu już jest tak mało, że nie wiemy, co teraz zrobić. Ale druga technika będzie naprawdę hardkorowa.
Moi kochani, <laughs> drugim punktem hartowania ciała jest przede wszystkim, tak jak widzicie, jak Wam zaprezentujemy, morsowanie. Jeśli chcemy rozpocząć morsowanie, to przede wszystkim musimy udać się do lekarza i lekarz musi Wam wyrazić na to zgodę, ponieważ już z racji wieku mogą różne rzeczy się wydarzyć. Morsowanie możemy rozpocząć od między trzecim a czwartym rokiem życia i nie ma górnej granicy. Nie ma górnej granicy. Jeśli chodzi o przeciwwskazania, przede wszystkim osoby, które mają problem z krążeniem, osoby, które są chore na serce, epileptycy i osoby, które są chore na boreliozę. Tak oczywiście wyczytałem w mądrych artykułach. Jeśli chcemy rozpocząć morsowanie, to przede wszystkim rozgrzewka powinna potrwać do 20 minut. Wtedy rozgrzewamy całe ciało. Wskazany jest oczywiście bieg i tak, aby natlenić nasz organizm. Wam proponuję na początek, jeśli nie stosowaliście morsowania, proponuję na początek spróbować pod prysznicem. Na przemian. Na przemian puszczać sobie ciepłą wodę i zimną wodę i wtedy
Przejść do zimnej całkowicie.
tak, później przejść do zimnej całkowicie. Następnie, jeśli już się odważycie, to na pewno nie samemu, bo no, może różne rzeczy mogą się wydarzyć. W grupie zawsze jest lepiej. Morsowanie w grupie jest lepsze i weselsze przede wszystkim. Moi kochani, tak jak mówiłem, rozgrzewka musi trwać do 20 minut, tak aby rozbudzić nasze całe ciało. Wam na początek proponuję wejść po kostki, później po kolana, a później jak będziecie uważać.
Ważne jest ubranie
Ważne jest ubranie woderów. No i radzę też czapeczkę, rękawiczki i oczywiście <laughs> reszta już jest do Waszej dyspozycji.
albo odpowiednich butów. Reszta jest zbędna.
Tak jest, do Waszej dyspozycji. No dobra, my już się rozgrzejemy, bo tutaj obok już zaczęli morsować bez nas. Co jeszcze ważne, aby się przygotować, wziąć ze sobą kocyki, jak na plażę, albo ewentualnie może być karimata wskazana, ponieważ jeśli pojedziecie nad morze, to jest bardziej wskazane, ponieważ sól dobrze też wpływa na naszą skórę.
Jak na plażę.
No tam jest piasek i w piasku przebrać się tak trochę nie za bardzo. Co jeszcze? No to morsowanie wpływa przede wszystkim na ujędrnianie skóry, na dobre ukrwienie, na dobre samopoczucie, ponieważ wskazane jest po morsowaniu ewentualnie jakiś grog. <laughs> Oczywiście nie przed, nie przed, nie przed, tak jest.
Ciepła herbatka, od razu mów ciepła herbatka.
Ciepła herbatka, tak, nie przed.
Nigdy nie przed.
Nie wchodzimy po alkoholu do wody, to już jest wiadome.
Jeśli jest nas więcej, można sobie zrobić ognisko.
Można zrobić sobie ognisko, tak jest. No dobrze.
No i kochani, pamiętajcie o tym, że każdy ma też inny czas potrzebny do tego, aby się zaklimatyzować. Niektórym to starczy sekundy, a niektórym minuty. Także my powoli wchodzimy.
Nie, możesz tutaj zostać.
Ty możesz tylko stanąć w tym, okej? Na drugi raz.
Holender.
Co?
Palce z powrotem. To palce z powrotem, dalej nie ma. Dotkniesz tylko palcem? Dotknij tylko palcem. Starczy?